Rozpoczęliśmy podsumowywanie 20 lat rynku zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego i to podsumowanie rozpoczęliśmy właśnie panelem na Forum Recyklingu. Fantastycznym panelem ze względu na panelistów, których zaprosiliśmy. Mówiliśmy tutaj o wyzwaniach rynku, czyli o tym, jak walczyć z szarą strefą, jak istotne są zmiany w sferze edukacji, ale też mówiliśmy o wahaniach popytu, podaży, też i o poszczególnych grupach produktowych. Zawsze gromadzimy szerokie grono osób wśród publiczności, ale też właśnie wśród dyskutantów, panelistów. Później mamy networking i rozmawiamy w gronie zarówno producentów, jak i zbierających, przetwarzających czy recyklerów. No oczywiście są z nami również przedstawiciele fantastycznych wydawnictw i firm, które organizują takie spotkania. Każda branża ma oczywiście swoje wyzwania. Tutaj mówimy o tym, że gniecie nas biurokracja, złe przepisy, brak norm, niedostateczna kontrola inspektorów na rynku. Wiadomo, że to są wyzwania zarówno legislacyjne, jak i finansowe, jak i organizacyjne. My jako branża zużytego sprzętu elektrycznego i elektronicznego popełniliśmy mnóstwo błędów podczas 20 lat, ale mamy też fantastyczne osiągnięcia i one na pewno przeważają. Nimi chcielibyśmy się podzielić z innymi branżami, jak choćby z branżą opakowaniową, która dopiero rozpoczyna całą podróż związaną z rozszerzoną odpowiedzialnością producenta.